Panie Kratosie, poproszę na słówko.
Mów.
Jeżeli będziesz potrzebował moich usług, a mnie nie będzie w pobliżu, te zmyślne dzwonki pozwolą ci mnie szybko powiadomić. Po prostu weź zamach i rzuć w nie toporem, a natychmiast...
Już.
A, rozgryzłeś to. No dobrze, wiecie, jak mnie przywołać. Tak czy siak, chcieliście porozmawiać o czymś jeszcze?
Mam pytanie.
Cudownie! Z przyjemnością dzielę się wiedzą z ciekawskimi.
Patrząc w dół za tamtą bramą, zauważyłem smoki.
Smoki? O nie, paniczu Atreusie, to są lindwyrmy, potomstwo pani Nidhogg.
Nidhogg? To ich matka?
Tak jest! Oraz w pewnym sensie kluczowa część kręgu życia Yggdrasilu. Ja troszczę się o gałęzie, a Nidhogg podgryza korzenie, żeby nie dopuścić do ich przerośnięcia. To krucha równowaga.
Więc są przyjazne?
Cóż, może nie tak grzeczne jak ja, ale nie trzeba się ich obawiać, o ile nie zaburza się ich spokoju. Nidhogg to surowa matka, wychowująca potomstwo z taką samą stanowczością, z jaką broni ich bezpieczeństwa.
To brzmi...
Znajomo.
Zapraszam ponownie. Ja już tu jestem, panie Kratosie. Może doszło do nieporozumienia. Dzwonki służą do wzywania mnie, kiedy mnie tu aktualnie nie ma. Czy ty po prostu lubisz dźwięk tych dzwonków? Chyba rzeczywiście brzmią naprawdę ładnie. Panie Kratosie, to do ciebie wyjątkowo niepodobne, ale skoro tak bardzo podoba ci się dźwięk tych dzwonków, nie będę ci przeszkadzał. Tak, doskonale. Świetny rzut. A, z tej odległości dźwięk dzwonków jest ociupinkę nieprzyjemny, więc może mógłbyś przestać? Już tu jestem, tak jak wcześniej. No to wszystko jasne. Usiłujesz popchnąć mnie na skraj jakiejś emocjonalnej przepaści. Mam rację? No, nie tak łatwo mnie zdenerwować, mój panie. Zostaw te głupie dzwonki! O, ojej, przepraszam. Nie wiem, co mnie napadło.